Dum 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 dum. Dum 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 dum.
Cześć, witajcie drodzy czytelnicy i słuchacze radia w kolejnym odcinku Pielęgniarki. I dzisiaj podsumuję moje trzy lata studiów licencjackich pielęgniarskich. E, Ostatnio miałam przyjemność być na konferencji Medical Pros w Bolesławcu, na której właśnie omawiałyśmy taki temat studia pielęgniarskie w pigułce. Ja się tam patrzę, ponieważ tam mam podgląd z właśnie tą prezentacją i będę Wam w skrócie po prostu przybliżać, jak wyglądają trzy lata studiów pielęgniarskich. Postanowiłam je podsumować i myślę, że zaczniemy już później więcej mówić troszeczkę o magisterce, bo chcę jakby zamknąć, wiecie, te trzy lata studiów pielęgniarskich i no i idziemy dalej, prawda? Bo rozwijamy się, nie? Więc zaczynamy. E, moja prezentacja jest podzielona na trzy lata pielęgniarstwa. E, I po, na niej jakby są po kolei, jakie były przedmioty, e, jak to wyglądało, więc będę opowiadać. Na końcu jest streszczenie o egzaminach, obronie i taka mała reklama Rescue Team. Ja wiem, że Wy znacie Rescue Team, ale no wiecie, tak, tak ją skonstruowałyśmy po prostu z koleżanką. Pierwszy rok. Pierwszy rok na pielęgniarstwie jest to bardzo dużo przedmiotów, a mało praktyki. No, bądźmy szczerzy, tej praktyki było cztery tygodnie tak naprawdę przez pierwszy rok. Więc pierwszy rok to chłonięcie wiedzy, ponieważ przedmiotów na pierwszym semestrze jest chyba około czternastu, a na drugim jest dziesięć. I praktyki są dopiero po pierwszym roku. Program jest tak skonstruowany, że jakby czerwiec obejmuje tę praktykę, tak można powiedzieć. Więc przejdźmy do przedmiotów. Pierwszym przedmiotem, jaki tutaj mam, jest to anatomia. <laughs> Na anatomii uczyliśmy się po prostu z atlasem anatomicznym na prawdziwych kościach. No co mogę powiedzieć? Nie mieliśmy szansy być w prosektorium na naszym uniwersytecie. Wiem, że na przykład położne przyszłe i położne na Uniwersytecie Wrocławskim mają taką szansę, żeby pójść do prosektorium. No i my nie mieliśmy, my mieliśmy taką, wiecie, suchą teorię przy atlasie i naukę na prawdziwych kościach, jeśli chodziło o układ kostny. Jeśli chodzi o biochemię i biofizykę, biofizykę, mm, ja się dzisiaj nie umiem wysłowić, biofizykę, to kolejny przedmiot, na którym mogliśmy się nauczyć. Właściwie to była taka powtórka z chemii, więc kto nie miał chemii rozszerzonej w liceum, było mu ciężko, ponieważ rozmawialiśmy, a właściwie rozwiązywaliśmy zadania ze stężeniami procentowymi. Robiliśmy różne doświadczenia Było też o składzie krwi, także tutaj osoby, które nie miały chemii rozszerzonej, to było im dosyć e, ciężko. Dalej mam genetykę, to były po prostu podstawy genetyki, krzyżówki genetyczne, mniej więcej na tym się opierała genetyka, trochę pomieszana z fizjologią, tak można powiedzieć. Dalej mam mikrobiologię i parazytologię. Mikrobiologia była ciężka dla osób, które nie miały biologii, bo co się okazuje, da się chyba dostać bez biologii na, na studia pielęgniarskie. Ja nie znam takiego przykładu osoby, ale widziałam, że pisaliście mi w komentarzu, że się da. Więc y, ufam, y, że się da dostać bez biologii. Tylko tutaj na mikrobiologii, albo dla osób, które nie uczyły się zbytnio z biologii, było bardzo ciężko, jak uczyliśmy się o pasożytach, wirusach, grzybach, bakteriach. Jak o tym się uczyliśmy głównie, robiliśmy też doświadczenia i było fajnie, bo było laboratorium, doświadczenia, ale jak przychodziło co do kartkówki, to trzeba było naprawdę się przyłożyć i tutaj właśnie było ciężej dla tych osób, które no nie miały biologii. Dalej mam patologię. Patologią jest choroba, czyli patologia to jest nauka o chorobach i tu były choroby przedstawione z podziałem na każde układy. Dalej była radiologia. Radiologia to głównie nauka o diagnostyce, o U S G, o rezonansie magnetycznym, o tomografii komputerowej, czyli głównie nauka o diagnostyce po prostu chorób. Dalej mamy filozofię i etykę zawodu pielęgniarki. Tutaj były naprawdę takie podstawy filozofii, głównie z naciskiem na cofnięcie się od starożytności, gdzie był Sokrates, Platon, Arystoteles. Od tego momentu uczyliśmy się tej filozofii. Dalej był język obcy, u nas był to niestety tylko angielski, nad czym bardzo ubolewam, bo zależało mi na niemieckim bardziej niż na angielskim, ale trudno. Wiem, że chyba na niektórych uczelniach jest niemiecki, tak coś mi się kojarzy. U nas nie było, był to angielski, była to gramatyka i słownictwo w głównej mierze, takie medyczne słownictwo. I jeśli chodzi o to, czy był podział na grupy, był podział na grupy, pisało się na początku taki test, który przyporządkowywał Was do grupy podstawowej, średnio zaawansowanej lub zaawansowanej. Tak od razu mówię, ja mając podstawowy angielski w liceum, ja byłam w grupie średnio zaawansowanej i pamiętam, że pani chciała mnie przenieść do tej zaawansowanej, ale ja też nie chciałam ze względu na to, że bałam się o gramatykę moją, bo moja gramatyka... Mm, ciężko. Słownictwo, ja bardzo lubię się uczyć języku, bardzo łatwo przyswajam, przyswajam inne języki i było mi prosto, ale jednak bałam się, że nie dam rady przez gramatykę, więc nie przeniosłam się do tej grupy zaawansowanej, ale uwierzcie mi, widzicie, da się być w wyższej grupie, jeśli nawet mieliście tylko podstawowy angielski w liceum. Dalej jest pedagogika, to były głównie podstawy pedagogiki. Pamiętam, że było kilka takich wykładów, ta prowadząca była bardzo fajnie, ciekawie opowiadała, były dyskusje, to pamiętam.
Ale bardziej pamiętam, że spodobała mi się psychologia niż pedagogika i na psychologii naprawdę brałam udział w tych zajęciach zacięcie, byłam bardzo, bardzo jakby spragniona tej wiedzy klinicznej na temat psychologii. Uczyliśmy się o różnych chorobach, jak postępować z chorym w chorobie. Trzeba po prostu potrafić rozmawiać z tym pacjentem, dostosować jakby poziom rozmowy do tego, w jakim stanie emocjonalnym jest pacjent. Wiecie, to się nazywa podejście holistyczne, jakby co, pod tym aspektem. Było też prawo. Prawo głównie pamiętam, że mówiliśmy trochę o Unii Europejskiej, o ustawie, pielęg- o zawodzie pielęgniarki i położnej. No, ogólnie o tym, o błędach medycznych, o takich rzeczach na prawie było. Była także socjologia. Socjologię mogę nazwać nauką o ludziach i o tym, jak żyją. No bo tak, pamiętam, że pisaliśmy pracę na socjologii i na soc- ja pisałam na przykład o ludziach w biedzie kontra ludzie bogaci i takie porównanie robiłam, takie wiecie, dwa światy. Taką pracę pisałam właśnie na socjologii, a na psychologii pisałam pracę o dziewczynie, która miała anoreksję i to była taka na historia na prawdziwych zdarzeniach, bo mieliśmy sobie wybrać chorobę i tak na wiecie, sami, naprawdę sami napisać o tej chorobie. Nie tak kopiuj wklej z internetu, jak to czasami bywa. Kolejnym przedmiotem było zdrowie publiczne. Zdrowie publiczne, no, prowadził mój promotor, chociaż jeszcze wtedy, bo to było na pierwszym roku, nie wiedziałam, że będzie moim promotorem, ale zdrowie publiczne u nas to była statystyka, wiecie, zachorowalność, umieralność. Głównie bazowaliśmy na tych danych statystycznych, więc przy teście było ciężko je zapamiętać, e, jeśli chodzi o statystykę. No bo wiecie, te procenty i to wszystko ciężko, ale pamiętam, że to był taki fajny, taki spokojny przedmiot. Dalej mieliśmy badanie fizykalne, bardzo lubiłam ten przedmiot, ponieważ na tym badaniu fizykalnym mogliśmy się nauczyć wielu takich naprawdę praktycznych rzeczy. Uczyliśmy się po kolei na sobie nawzajem badać siebie, czy to ze stetoskopem, czy wszystkie węzły chłonne uczyliśmy się, gdzie się jakby wymacać węzły chłonne, nie wiem jak to nazwać. Było obmacywanie, opukiwanie, osłuchiwanie, więc oglądanie to pierwsze, ale nie po kolei powiedziałam, ale wiecie, o co mi chodzi. Także było bardzo ciekawie na tych zajęciach i bardzo dobrze je wspominam. Jest sporo filmików z badań fizykalnych w internecie, także można sobie obejrzeć kilka badań i się ich fajnie nauczyć. I one są bardzo przydatne, ponieważ teraz pielęgniarki mogą dawać porady pielęgniarskie, ordynować leki, a do tego jest co potrzebne na początku? Badanie fizykalne, bo najpierw musimy zbadać, zanim coś przepiszemy, prawda? Więc To tak wygląda. E, dalej mamy podstawy pielęgniarstwa i wydaje mi się, że to był jeden z ważniejszych przedmiotów na pierwszym roku. E, tu były naprawdę takie podstawy, podstawy, e, które wiązały się także, że były wykłady i ćwiczenia. I te ćwiczenia były w takich, wiecie, salach ala szpitalnych. Teraz są w Centrum Symulacji Medycznej, bo u nas na uniwerku wybudowali dopiero, gdy ja byłam już na trzecim roku. Więc w Centrum Symulacji Medycznej są jakby te zajęcia, także wiecie, macie takie obycie z pacjentem takim, wiecie, który mówi, który się poci, który mruga oczami, któremu się źrenice powiększają, zmniejszają, który ma sinicę, gdzie nauczyciel odpowiada, wiem, i w ogóle super, super zajęcia w Centrum Symulacji, naprawdę jeszcze bardziej przybliżają ten szpital, myślę, dla pierwszych roczników, niż to, jak my mieliśmy w takiej zwykłej sali i z takim, no, zwykłym manekinem, tak mogę powiedzieć. Dalej, e, a i co na tych zajęciach? Iniekcje, cewnikowanie, zgłębnikowanie, e, mycie pacjenta, ale jeden mankament: przez pierwsze dwa miesiące ścielenie łóżka. No niestety, moim zdaniem, zawsze Wam to powtarzam, moim zdaniem wystarczyłby dwa tygodnie maks na to, ponieważ y, rzeczywistość jest zupełnie inna niż y, uczymy się tych, wiecie, rogów kopertowych, tego idealnego ścielenia. No w szpitalu wygląda to troszeczkę inaczej. E, Dalej były zajęcia fakultatywne i to były zakażenia szpitalne, język migowy albo promocja zdrowia. Ja o zakażeniach szpitalnych i o promocji zdrowia mało Wam powiem, oni tam jakieś projekty robili, a na zakażeniach szpitalnych mieli, szpitalnych mieli kartkówkę, pamiętam, zaliczeniową, a ja miałam język migowy, no i migałam do pani i pani nam migała i takie, tak wyglądały nam kartkówki. Przez pierwszy semestr to był alfabet i liczby, przez drugi semestr były takie podstawowe, medyczne wzro- zw- zwroty, z którym, wiecie, z osobą głuchą byśmy mogli się dogadać, czy na przykład, czy ty krwawisz, czy co cię boli, o takie pytania na przykład i ta osoba pokazuje, wiecie, o co chodzi. Więc mogę Wam się przedstawić, bo to jeszcze bardzo dobrze pamiętam. Mam dużo notatek jeszcze z tego języka migowego, że zawsze można powtórzyć, ale to jest tak, to jest, jeśli coś, jeśli jest tu ktoś, kto potrafi migać, to mnie poprawcie, proszę. Ja, ja, ja mam na imię O, L, I, W, I, A. Tak wygląda mój język migowy. Tego się nauczyłam, bardzo mi się podobał. Do widzenia, dzień dobry. <laughs> To, to tyle chyba.
To tyle, co pamiętam dobrze, ale no wiecie, jakbym to powtarzała częściej, to myślę, że pamiętałabym więcej. Dalej mamy promocję zdrowia, na której robiłyśmy w grupach projekt prozdrowotny. My robiłyśmy o tym, żeby rzucić palenie, był test i pamiętam, że głównie tym projektem bardzo się cieszyliśmy i dużo robiliśmy na temat tego projektu. Dalej mamy podstawy ratownictwa medycznego i tutaj bardzo te zajęcia były takie stresujące, ponieważ uczyli nas pod wpływem stresu, jak działać. Uczyliśmy się tych zaawansowanych zabiegów, czyli A L S, bo mamy B L S, czyli te podstawowe zabiegi, takie trzydzieści na dwa, wiecie, oddechy, te co każdy człowiek powinien potrafić, jeśli udziela pomocy. A my uczyliśmy się tych z defibrylatorem, z jakim rytmem do defibrylacji, czy nie do defibrylacji, z podawaniem leków. Uczyliśmy się tych bardziej zaawansowanych e, jakby zabiegów resuscytacyjnych. No i pamiętam, że taki też był taki egzamin i ja pamiętam, że najlepiej mi szło właśnie intubacja, nie intubacja, tylko wentylacja pacjenta. No, ale do intubacji przejdziemy na trzecim roku jak coś. No i właśnie taki był egzamin, ale testy też były ciężkie, ponieważ było bardzo mało czasu, pan cały czas jakby chodził i przeszkadzał specjalnie, bo to wiecie, praca pod presją czasu i dwa błędy dwuja. No właśnie, macie załóżmy piętnaście pytań, dwa błędy, dwa. No trochę się nie kalkuluje, co nie? No ale dewiza całych tych zajęć była taka, że połowicznie człowieka się nie da uratować, więc no się nie da. No i no w sumie racja. Dobrze, więc laborki, tak jak już mówiłam, były w tych takich pseudosalach szpitalnych. No i przejdźmy do końca roku. Na koniec roku mieliśmy dwa tygodnie, dwa tygodnie zajęć praktycznych. Każdy musiał mieć je na jakimś e, pielęgnacyjnym oddziale, bo jednak głównie to, co się uczyliśmy na początku, to była ta pielęgnacja pacjenta, to obycie z pacjentem, ten wywiad, ten kontakt. To było najważniejsze na pierwszym roku, więc tego się uczyliśmy. I tak wyglądały zajęcia praktyczne w szpitalu z nauczycielem. Ja byłam na neurologii i e, dobrze wspominam pierwszy rok i pierwsze praktyki. Potem je miałam na oddziale chirurgicznym i to już u siebie w mieście, ponieważ mamy zajęcia praktyczne i praktykę zawodową. Zajęcia praktyczne są z nauczycielem, a praktyka zawodowa jest z oddziałową danego oddziału. Czyli tutaj, wiecie, na tych, na tej praktyce zawodowej już bardziej musicie być samodzielni, mi się wydaje. No i ja miałam właśnie taką możliwość, że te praktyki zawodowe możecie odbywać w swoim mieście, także to jest super. Przejdźmy do drugiego roku i drugi rok jest moim zdaniem najważniejszym rokiem Najważniejszym podczas całego pielęgniarstwa, ponieważ przedmioty, których uczycie się na drugim roku, są w głównej mierze na egzaminie. Mam na myśli egzamin praktyczny, ponieważ te oddziały jak interna, chirurgia i pediatria pojawiają się do wylosowania, żeby zdawać egzamin praktyczny. Także drugi rok jest bardzo ważny. Tutaj drugi rok pod względem praktyk się bardzo zmienia, ponieważ dwa dni zazwyczaj w planie macie, spędzacie na uczelni, a pozostałe trzy dni spędzacie raczej na zajęciach praktycznych czy praktyce zawodowej w szpitalu. Także tutaj jest bardzo duża różnorodność, co nie powiem, bardziej mi się podobał drugi rok niż pierwszy, bo wiadomo, ta praktyka, to obycie, to te nowości cały czas, te nowe doświadczenie jednak fajniej wpływa na jakby rozwój, wiecie o co chodzi. Także ten drugi rok bardziej mi się podobał, no i też polubiłam pediatrię, polubiłam chirurgię, wiecie, moje miłości, nowości, e, także bardzo się cieszę. Zacznijmy od przedmiotów. Chirurgia i pielęgniarstwo chirurgiczne, to jak wiecie, łączyło się to także z praktyką w szpitalu. Widzieliście moje książki, z nich się uczyłam i tak wyglądało to. Potem była choroby wewnętrzne i pielęgniarstwo internistyczne. Tutaj uczyliśmy się o właśnie tych chorobach wewnętrznych po kolei układami jak na patologii, że na, na początku przerabialiśmy układ oddechowy i wszystkie choroby związane z układem oddechowym. Potem układ, e, załóżmy, krwionośny, no i wszystkie choroby z serca. I tak to mniej więcej wyglądało i tak po kolei przeszliśmy wszystkie układy i korzystaliśmy z książki Szczeklika, wtedy pamiętam. Ja Wam mówiłam o tych książkach, tylko chyba jeszcze nie zupdate'owałam, że jaki, z jakich książek korzystam na trzecim roku, bo na pierwszym i drugim roku pielęgniarstwa to dałam update'cik. Jest, jest taki film jakby co. Dalej mamy dietetykę, no to ogólnie żywienie pacjenta. Wiecie, że pielęgniarki teraz mogą edukować pacjentów także na temat diety, czy to dieta cukrzycowa, czy przy nadciśnieniu. Także fajnie edukować pacjenta, fajnie jest wiedzieć, a nawet i dla samego siebie, jakie produkty są dobre, jakie są złe, co z czym się wiąże. Dalej farmakologia, czyli nauka głównie o lekach. No i yy, najważniejsza zasada, sprawdź trzy razy lek, zanim go podasz, jakie leki można ze sobą łączyć, gdzie znajdziemy dane informacje na temat danego leku, bo to wiecie, że nie trzeba się ich wszystkich na pamięć uczyć. Jest coś takiego jak H P L, czyli charakterystyka produktu leczniczego. Jeśli wpiszecie dany lek i wpiszecie H P L przez C H, od razu Wam wyskoczy, jakie leki, co i jak. Uczyliśmy się także wypisywania recept, bo jak wiecie, pielęgniarki mogą ordynować leki. No i farmakologia była bardzo ciekawym przedmiotem. Część leków też uczyliśmy się, jakie leki na nadciśnienie, jakie leki na cukrzycę i tak dalej, i tak dalej.
Dalej mamy geriatrię i pielęgniarstwo geriatryczne, czyli no choroby e, po prostu osób starszych, tak mogę powiedzieć, e, co wiązało się także z praktyką w domu pomocy społecznej. No było to coś nowego, bo to jednak inaczej wygląda, w tym domu nie mieszka, e, w tym domu nie przebywają pacjenci, a mieszkańcy, także tutaj jest zupełnie taka inna specyfika pielęgniarstwa, o tak mogę powiedzieć. Dalej pediatria i pielęgniarstwo pediatryczne, jeden z moich ulubionych rozdziałów z dziećmi i jest też zupełnie inna specyfika pracy, a mianowicie to, że też trzeba brać pod uwagę rodziców dzieci, którzy cały czas przebywają z nimi na oddziale, bo jednak dzieci to dzieci. E, nie wiem, jak to inaczej nazwać, wiem, że brzydko ujęłam, ale musicie zrozumieć, że to też współpraca z rodzicem. Dalej neurologia i pielęgniarstwo neurologiczne. Tak jak już mówiłam, na pierwszym roku miałam praktyki na neurologii, także neurologię już troszeczkę znałam, więc tutaj było mi łatwiej też na praktykach, bo znałam ten oddział po prostu. Neurologia, pielęgniarstwo neurologiczne, no po prostu choroby neurologiczne, no nic innego więcej Wam nie powiem. Dalej przejdźmy do... E, aha. Drugi rok to jest najwięcej praktyk wakacyjnych, ponieważ po trzy tygodnie na każdym z tych takich ważnych oddziałów, czyli na internie, pediatrii i chirurgii, trzeba było spędzić po trzy tygodnie praktyki zawodowej. Oprócz tych wszystkich praktyk, które mieliście w ciągu roku, trzeba było te, tej wakacyjnej, zawodowej aż trzy tygodnie na każdym oddziale na koniec spędzić. Także wiecie, obycie z oddziałem było pełną parą, naprawdę. W międzyczasie w trakcie roku również była praktyka zawodowa w Domu Pomocy Społecznej, na neurologii, która też jeszcze się rozciągnie na trzeci rok, ponieważ nie wyrobimy się na drugim. No ale chodzi o to, że jednak tej praktyki było bardzo sporo i pamiętam, że dosyć sporo czasu mi to zajęło, zanim skończyłam, wiecie, praktykę. Więc warto pomyśleć, żeby coś wcześniej się gdzieś zahaczyć, bo jednak dużo czasu, dużo wakacji to obejmuje, naprawdę. Więc jeśli chcecie mieć jeszcze wakacje i być wiecznym studentem, to zwróćcie na to uwagę. Dalej, trzeci rok. Badania naukowe w pielęgniarstwie. To był taki przedmiot spotykania się z promotorem i mniej więcej jak napisać pracę licencjacką, wszystkie takie informacje dotyczące tego. Dalej była podstawowa opieka zdrowotna, czyli specyfika pielęgniarki w, w, w przychodni, pracy pielęgniarki w przychodni, medycyny pracy, pielęgniarki szkolnej i pielęgniarki środowiskowej, która idzie z wizytą do pacjenta. Więc to były bardzo fajne praktyki, właśnie jeździliśmy na te wizyty, robiliśmy, właśnie pracowaliśmy w przychodni, także było bardzo fajnie, ciekawie, na pewno inna specyfika niż w szpitalu, czy właśnie w takim domu pomocy społecznej. No, nowe doświadczenie, tak mogę nazwać yy, pracę pielęgniarki w przychodni.
Dalej było anestezjologia i pielęgniarstwo w zagrożeniu życia. I tutaj to jeden z moich właśnie ulubionych przedmiotów na trzecim roku. E, bardzo ciekawe praktyki na oddziale intensywnej terapii, e, też obciążające psychicznie, jeśli chodzi o od-, ten oddział, e, ponieważ jednak ta historia tego pacjenta, którą poznaliśmy, może być naprawdę ciężka. No, ciężko się nawet na ten temat wypowiadać, ale bardzo obciążający psychicznie oddział. Dalej właśnie mamy tą kontynuację neurologii, mamy opiekę paliatywną i tutaj mamy praktyki w hospicjum. No też zupełnie inna specyfika pracy, ponieważ jednak tutaj w tym hospicjum, nie wiem, niczego nie brakowało i naprawdę można zapewnić temu, temu człowiekowi godne umieranie, godne warunki jeszcze do tych, w tych jego ostatnich dniach życia. E, opieka hospicyjna to nie tylko opieka na tego jakby pacjenta danego, tylko także na jego rodzinę, na ten cały okres żałoby. No, no także opieka paliatywna była. E, położnictwo, ginekologia i pielęgniarstwo położniczo-ginekologiczne to właśnie praktyki na porodówce, na patologii ciąży. Bardzo ciekawe, przyszłościowo ciekawe, bo wiem, że nie możemy pracować na takich oddziałach jako pielęgniarki, ale dla samej swojej wiadomości, wiecie, wygląd, jak wygląda poród, jak wygląda cesarskie cięcie, poród, połóg, no ciekawe dla własnych przyszłościowych doświadczeń, o tak mogę to powiedzieć. Psychiatria i pielęgniarstwo psychiatryczne to miały być praktyki na oddziale psychiatrycznym. No tutaj troszeczkę pandemia nam przeszkodziła, więc bardzo mało byliśmy na tym oddziale psychiatrycznym, ale no to również specyfika zupełnie inna pacjenta, inne podejście musi być takie, wiecie, no dostosowane, holistyczne do danej choroby, danego schorzenia. Rehabilitacja i pielęgnowanie niepełnosprawnych, no to przedmiot, który moim zdaniem powinien być na pierwszym roku, bo jednak fajnie jest wiedzieć od samego początku, jak prawidłowo przekładać pacjenta, a na rehabilitacji, na ćwiczeniach pani nam pokazywała różne sprzęty i pokazywała nam filmiki, jak prawidłowo podnosić, chroniąc kręgosłup, ponieważ dla pielęgniarki kręgosłup jest bardzo ważny. Uwierzcie mi, chrońcie swoje kręgosłupy od samego początku. Jak w ogóle idziecie na pielęgniarstwo, to pomyślcie o tym, żeby e, sobie obejrzeć takie filmiki, jak przekładać, tak na, dla siebie po prostu, żebyście wy wiedzieli, zaczęli chronić swój kręgosłup. Wiem, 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 jesteśmy młodzi, ale to wiecie, Czasami młodzi, a różnie to bywa. Jeśli chodzi o zajęcia podczas pandemii, to tutaj dam Wam taki update, ponieważ był już o tym film. Wróciliśmy, mieliśmy ten e-learning, który zapewnił nam czterdzieści procent zajęć praktycznych, a sześćdziesiąt procent musieliśmy wrócić i po prostu sami nadrobić. W szpitalu mieliśmy praktyki, mieliśmy wymazy na COVID i ogólnie wyglądało to tak, że wszystko głównie było przez internet e, dalej, ale jednak ta praktyka musiała się odbyć face to face, jeśli nie mogła się odbyć w szpitalu. Część była w Centrum Symulacji Medycznej, druga część była właśnie w szpitalu. No i też przygotowywaliśmy się, bo nie wiedzieliśmy, gdzie będziemy mieć egzamin, czy to w Centrum Symulacji Medycznej, czy w szpitalu. No na szczęście okazało się, że w szpitalu. Ogólnie, ogólnie to sobie tak pomyślałam, że ten film jest bardzo długi i podzielę go na dwie części, także zapraszam na drugą część na temat licencjatu, egzaminów końcowych i obrony. Więc ja się z Wami żegnam. Mam nadzieję, że film Wam się spodobał. Podsumowałam trzy lata pielęgniarstwa w tym filmie. Także no ja szczerze, zadając mi pytanie na konf- konferencji, czy wymieniłabym ten kierunek na inny? Nie. Serio, ja się idealnie widzę w roli pielęgniarki. Lubię pracować z ludźmi, ostatnio jeszcze bardziej lubię pracować z dziećmi, także duży wybór prac, stanowisk pracy, zawsze mam zapewnioną pracę, jest więcej plusów niż minusów i bardzo się z tego cieszę, także tej pracy bym nie zamieniła na żadną inną. No i co? Zapraszam do części drugiej. Pa!